Witam, ja jestem Antares, a to jest kolejny odcinek z niezwykłej krainy Minecraft. Jesteśmy sobie przy mapce i od razu wam tutaj pokażę tą drugą szklarnię. Oczywiście jest jeszcze niedokończona, bo sobie dzisiaj dokończymy ją razem. I chyba sobie lekko przyciszę, bo mam chyba za głośno. Dobra. Tyle powinno chyba być ok. Aż może jeszcze... Albo dobra, niech będzie już tak. Dobra, to sobie co? Od razu chyba pójdziemy tam. Czy nie? Dobra, nie. Najpierw jeszcze tutaj wezmę ten, bo widzę, że nie mam... O, i butków też. Hełmu i butków. To sobie może weźmiemy... O, te butki, bo tamte to... Chociaż... Dobra. Nie, dobra, wezmę... Które sobie wziąć? Dobra, wezmę te. I wziąć, który może kask sobie wezmę... A, zresztą co za różnica. Ważne, żeby jakiś po prostu mieć. Też w sumie nawet nie trzeba. Ale dobra. I teraz, o, auto jump ma. Gdzie on sterowanie tu wyłącz. Dlaczego mi się... A, to jest ok. No i sobie chyba możemy iść. Tylko sobie... Nie, nie możemy iść. Jest noc, idzie, więc sobie pójdziemy najpierw spać. O. Sobie jeszcze zjemy śniadanko. I teraz możemy iść, tylko jak się tak zastanawiam, czy by jeszcze czegoś nie wziąć. Ale na razie nie, dobra. Na razie niech będzie tak. Później zobaczymy. Tak, zaraz wam pokażę, co tu, jak to tak wygląda. A nie, tam wszystko jest ok. Tutaj już powstawiałem te światła. To było w poprzednim? Chyba nie, nie było tego. No, tutaj mam kaktusy. Jak widać. Oczywiście wejście z dwóch stron, bo na tych dwóch tych wziąłem, zrobiłem.
polach, tak jakby połączyłem je. I tutaj mamy dwa kolejne, tylko że tak, w jednym jest... A, przedzieliłem to w końcu. No tak. To będę musiał to z powrotem chyba rozdzielić, bo tak się zastanawiam właśnie przez cały czas, jakby to tutaj to zrobić. I przed chwilą właśnie wpadłem na pomysł, że tutaj zrobię zejście jednak tak jak planowałem na podziemie, żeby tutaj zrobić te, jak to one się nazywają? Grzyby. Właśnie grzyb, grzyb, aha, o właśnie są grzyby. No a tutaj zrobię taką jakby farmę barwników, czyli te wszystkie kwiatki, takie różne tam... No nie wszystkich barwników, bo tutaj tych kałamarnic nie będę wrzucać. Tylko te, które tutaj są takie roślinne, no. Więc możemy sobie tutaj zacząć kopać może, tak myślę. Dużo tutaj nie zostało do kopania, chociaż w sumie tam dalej też zrobię. No, przydałoby się całe takie te zrobić. To tutaj może jednak to od razu wezmę też. Zniszczą. Chyba że... Nie, no niech będzie tak właśnie. Sobie tu poniszczymy. Jedwabnym dotykiem. Dobra, i tylko teraz, czy zrobić tutaj przedział ścianą? Tutaj, że oddzielić... Nie, chociaż w sumie to jest ten. Szkło, no kurde, nie wiem, chyba... Nie, chyba po prostu będzie takie wejście z dwóch stron, tak mi się wydaje. Będzie najlepiej. Tak jak przy kaktusach. Że będzie wejście z jednej, będzie wejście z drugiej i będzie właśnie tutaj na tym poziomie będą kwiatki i poziom niżej będą grzyby. Tylko czy zejście zrobić tylko tu, czy... Nie, dobra, chyba wystarczy tylko tutaj w tym miejscu. Tam już z drugiej strony drugiego nie będzie robić przecież, nie? Nie ma po co. Chociaż w sumie, a jakbym tu zrobił zamiast tak, to tutaj zejście od razu w dół. Czy to będzie miało sens? Nie, chyba nie będzie miało sensu. Zaraz, jakby to... Nie, dobra. Zostawię tak jak jest. Chyba że tutaj, bo tutaj jest środek, chyba że tutaj zrobię... Nie, też w sumie nie ma sensu, tak. Dobra, to tutaj sobie zrobię ścieżkę oczywiście, już od razu. Tylko tutaj nie ma ziemi, znaczy nie ma trawy, więc nie mogę. Będę musiał poczekać, aż się zrobi. Dobra, zobacz, rozstawimy to tak. Chociaż, a jakbym tutaj, tak jak tutaj zostawił, zrobił, z drewna ścieżkę.
Nie, dobra, na razie niech to zostanie tak. Później najwyżej zmienię. No i co? Tutaj jeszcze zrobimy sobie tak, żebym wiedział, dokąd mam kopać. Tyle wystarczy? Chyba, nie wiem, nie pamiętam już, jak tam było. Ale nie, tak, tutaj było tak, tutaj będzie sufit, więc zostaje tak, co ja tutaj zrobiłem, tak ma być. No, no właśnie. I tutaj w drugim rogu tak samo sobie zrobimy. Okej. Tutaj, o, właśnie już sobie jedno zrobiłem. Dobra, możemy chyba schodzić pod ziemię. Bo tutaj jakoś tak też trochę inaczej to będzie wyglądać. To sobie wykopię. Kurde, przydałaby się tutaj diamentowa ta łopata, bo szybciej by się kopało. Chyba. W sumie nie wiem, czy jest jakaś wielka różnica pomiędzy tym a tamtym. Ej, no, biegniesz mi? A, biegnie, dobra. Jakoś tak wolno mi się wydaje. Przejdźmy sobie na prawą stronę. Mam jakąś diamentową łopatę w domu? Chyba nie za bardzo, nie przypominam sobie. Ale sprawdzę na wszelki wypadek. Nie, tutaj są tylko te, tutaj tylko to. Więc chyba nie mam, to będzie trzeba sobie zrobić. Nie, tutaj nie mam przecież takich rzeczy w ogóle. Więc trzeba będzie sobie zrobić. Sobie weźmiemy jeden diamencik. Sobie weźmiemy jeden patyczek. Aha, już nie mam. Czy tutaj mam? Może nie, nie mam. A, dobra, to... A, przecież mam drewno zresztą. Sobie zrobimy tak. Tak. I tyle wystarczy. Tutaj sobie zrobimy tak i tak. I jest diamentowa łopata. Chociaż może zrobię jeszcze drugą. I sobie je zenchantuję, bo jeszcze może będzie jakaś szybkie kopanie czy coś takiego. Nie wiem, czy coś takiego w ogóle jest. Ale wydaje mi się, że chyba tak. Więc sobie zobaczymy za chwilę. Trochę ziemi tej odłożę, bo niepotrzebne mi jest tyle. A za chwilę sobie wykopię jeszcze kolejne. A w sumie może nawet wszystko wezmę, odłożę. A, nie tu. Tutaj. Tego kamienia też. Tego kamienia też. A, wszystko włożę. Dobra, to sobie wracamy tam. A, zaraz, enchant. Miałem zenchantować. Tylko do tego będą mi potrzebne. Tutaj mam gdzieś? Nie, tutaj chyba dopiero tylko mam. O właśnie.
I najpierw tak to włożyć. To tutaj. Niezniszczalność 3 tylko. I jeszcze... No nie, coś tam jeszcze chyba będzie. Nie wiem nigdy, jak to się... Dobra, powiedzmy, że tak niech będzie. O! Wydajność? Co robi wydajność? Bo w sumie nawet nie wiem. Jakaś różnica jest. Dobra, zobaczymy jeszcze tą drugą. Sobie zenchantujmy. Jedwabny dotyk. Jest mi niepotrzebny do niczego. Szczęście. Wydajność. Dobra, powiedzmy, że zrobię to. A, tylko jedwabny dotyk. Dobra, niech będzie już i tak. To przynajmniej będę mógł wykopywać tę trawę sobie. To w sumie nawet się przydało trochę. Ale na razie trawa jest mi niepotrzebna, więc sobie to odłożę. Powiedzmy tu. Tą drugą łopatę wezmę, zobaczymy w ogóle, czy ona szybciej kopie. To w sumie nie będę miał porównania, bo... No nie. Zaraz. Wydajność. Co robi wydajność? Bo nawet nie wiem. Jakie jest zaklęcie na... Znaczy ten... Jakie jest zaklęcie na szybkie kopanie? Czy to jest to, czy to nie jest to? O Jezu, Jezus Maria, co tu się dzieje? Chyba aż za szybko. Przesada. <laughs> No. Ledwo dotknę i wszystko się rozwala. Ale fajnie. Szybciej nam pójdzie. Dobra. Tu jeszcze jeden nam został, tutaj jeszcze jeden. Tak samo przydałoby się przy kilofie. Więc chyba może sobie jednak wrócę i sobie zenchantuję kilof jeszcze. Tylko fajnie by było, jakbym to mógł zebrać, żeby mi się tutaj nic nie zmarnowało, bo może kiedyś się przyda. O. A, chociaż najpierw może wezmę to, wykopię. Kurde, ale teraz szybko wszystko idzie. Szkoda, że wcześniej tego nie zrobiłem. Raz dotknę i się rozwala, kurde, wszystkie te. Najbliższe... A, Jezu, co ja robię, nie ta łopata. Zaraz, tylko gdzie było ten? To robiłem z... A nie, ja to robiłem z obu stron, dobra. O, baba mamy. Sobie tutaj zrobimy, pochodnie postawimy. Nie ta łopata.
Kurde, aż się tnie trochę. Chyba. Coś mi się tak wydaje. A, dobra. Padłem. Okej, chyba... Tak. Już widzę, że tutaj się robią problemy. Przez szybkie kopanie. Dobra, tutaj sobie... Co ja robię? O, tak. Tutaj tak i mamy. No i teraz tylko w tamtą stronę. Ich za wysoko się zrobiło. Ale chociaż w sumie tak tutaj będę robić jakiś sufit, pewnie drewniany, więc nawet nie mam co zalepiać tego. Trochę głupio, że Minecraft nawet nie nadąża nad tym, co się właśnie przed chwilą stało, nad usuwaniem klocków. Łopata niby wykopała, ale klocek nadal jest, tylko że niewidzialny. Bez sensu. Powinni to jakoś poprawić. Tutaj sobie postawimy, tutaj sobie postawimy, o tak. A właściwie grzyby można na tym stawiać? Chyba można. O, można, ale dobra, niech będzie... O, właśnie, sobie tutaj trawkę przeniesiemy, tylko łopatę to oczywiście zostawiłem tam, na górze. Dobra, mało tego jest tutaj, to wykopię tak sobie. To będzie trzeba właśnie tą trawę jakoś tutaj... Już myślałem, że się ten coś tutaj znowu zbluczył. O! Noc jest. Nie fajnie. Ale dobra, sobie tutaj trawę weźmiemy. Powiedzmy... A powiedzmy stąd. No chodź tu. O, tak, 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 tak. I tam gdzieś do końca. Albo dobra, nie. Pójdę po tą siekierkę, bo tutaj przecież jeszcze podłogę będę musiał wykopać. A nie, jakaś tam chyba siekierę mam, tylko nie wiem, czy z nie jedwabny dotyk, tylko z wydajnością, tak? To chyba wydajność tam przyspiesza kopanie. Tak bardzo. Ale tu teraz ładnie, z większym tym renderingiem. Tutaj nie. Tutaj miałem tylko tak, tutaj jest wydajność, część, czyli wydajność sobie bierzemy to na pewno. Tutaj sobie prześpimy się teraz.
Dobra, wracamy. Ojejku, już mamy 15 minut. Szybko ten czas leci. Może sobie to tutaj odłożę. I po co ja tu przeszedłem? Chyba po nic. A nie, ziemię zostawię w sumie. Bo mamy jej za dużo. A, nie, trochę sobie wezmę, znaczy jeden stack w sensie. Tutaj zostawię tego glow... A nie, glowstone będzie mi potrzebny? Dobra, nie wiem, na razie go odłożę. No nie. Gdzie jesteś? Gdzie on jest? Ej, no. Dobra, może mi się gdzieś już za chwilę ucieknie, zniknie. Cokolwiek, mam nadzieję. Nie chcę mi się z nimi teraz walczyć. Dobra, weźmiemy sobie jeszcze to. Jest gdzieś tam? Nie, nie widzę go w ogóle. Dobra, to sobie wracamy, olewamy go. A i sobie... O, skończyło mi się jedzenie. Kurde, no bez przerwy w tą i we w te będę tak latać. Gdzie? Tam jest jedzenie. Dobra, chleb wezmę. Po prostu chleb. Widziałem cię. Te brzozowe drzwi chyba nie będą mi potrzebne, więc mogłem je zostawić. Ale dobra, w sumie wezmę może na wszelki wypadek, może coś tam jednak gdzieś się postawię. Widzę cię, już mi gdzieś tam ukradł chyba blok. Chodź tu. Z której strony był? Gdzie on jest? Już mi uciekł? On mi jakiś blok zabrał, no. Mam nadzieję, że żaden ważny. Dobra, nie wiem. Gdzie on jest? Przydałoby się go odnaleźć i odebrać mu ten blok. A przynajmniej zobaczyć, jaki to był blok. Może na nagraniu widać, nie wiem. Zaraz sobie zobaczę. Znaczy później sobie zobaczę. A tutaj mi się ten już przerobiło, ale sobie to z powrotem zabiorę, bo mi jest to niepotrzebne do niczego i wezmę sobie oczywiście to. Dobra, ja wziąłem? Tu jest jedwabny dotyk. Odwrotnie tu. Jedwabny dotyk. I wykopię sobie to stąd. No chodź tu.
Ciebie tu odkładamy. Ciebie tu odkładamy i ciebie wkładamy tutaj gdzieś, powiedzmy... Gdzieś na środku tutaj, powiedzmy, o. Dobra. Sobie jesteś. I resztę wydajność tym sobie wykopiemy. No, wolniej niż ziemia, ale też szybko. Dość. Szybciej niż bym kopał tym żelaznym, oczywiście. Ale jednak wolałbym szybkość tamtą, co ziemię kopałem. Dobra, sobie jeszcze tutaj weźmiemy podłogę, też wykopiemy od razu. Może zaczniemy od tej strony, żeby mi się tutaj trawa za chwilę rosła. Na to od razu. Może o tak dotąd na razie sobie zrobimy. Ok, tutaj sobie posadzimy tą ziemię. Ach, chyba będę miał niewystarczającą ilość teraz. Niepotrzebnie tamtą ziemię zostawiałem. A nie, w sumie jeszcze ze ściany weźmiemy tą ziemię. <clears throat> Może wystarczy? Nie, nie, raczej nie, nie wystarczy. Bo tu będzie więcej niż 3, 24 na pewno. Tu sobie na razie tak postawimy. O, mamy już 20 minut, niestety, ale może przedłużę trochę ten odcinek w sumie. Co? A, tutaj. <clears throat> Przedłużę go sobie i posadzimy sobie te grzybki za chwilkę. Chociaż zanim ta trawa tutaj urośnie, to może jednak grzybki sobie posadzę kiedy indziej. Ale za to na górze będę mógł sobie jakieś roślinki posadzić. Chociaż w sumie nie wiem, nie potrzeba tego na odcinku sadzić, nie? Nie ma w tym aż takiego czegoś ciekawego bardzo w sadzeniu roślin. O, i właśnie się skończyło. A tutaj co takie? Jedwabny dotyk, tylko żeby mi się tam nie... Na górze nie skopało nic. Przypadkiem. Co on jakoś tak teraz wolno? A nie, bo to jest jedwabny dotyk, o Jezu. Nie tą łopatą. Wydajność tu.
Tylko jakby to... O, tutaj jeszcze jeden kamulec został. A nawet dwa. Nie zauważyłem was. Jeszcze gdzieś coś? Tego? Nie? Dobra. O, zgłodniałem. Tak, ta. No i brawo. Brawo. Gratuluję. O, właśnie, może to tak będę robić. O. Sio mi stąd, pochodnio. Aha, bo tutaj jest, no tak. Zapomniałem, że tu jest trochę niżej. To może już jak już mam, to posadzę to. Posadzę te bloki. Tamten węgiel niech sobie leży. Może kiedyś go wykopię, jak o nim nie zapomnę. Dobra, teraz sobie dokończymy tu. Tu jeden bloczek został, ok. Tutaj... Nie, to sobie tutaj nie trzeba, tylko wykopię tutaj stąd, bo i tak tam nie będzie tego widać. Dobra, jestem z powrotem, telefon mi dzwonił, sorki. Oj. Kurde, tam bez przerwy coś niszczę na górze przez tą łopatę. No, i znowu. Chyba niewiele nam już zostało. O Jezus, no, znowu. Tylko zaraz. Co mi tak ta trawa wolno rośnie, no? Fajnie by było, jakby mi rosła trochę szybciej, co? No i znowu na górze rozwaliłem. O, i sufit skończony. Dobra, w sumie nie mam tutaj co więcej chyba pokazywać. Możemy sobie ten odcinek zakończyć. Ja sobie tutaj za chwilę teraz no, poprawię tu. Postawiam drewniany sufit. Ściany raczej też z drewna zrobię, znaczy z desek brzozowych. Albo może jakichś innych desek? Właśnie, może jakieś inne deski wezmę. No zobaczymy sobie. Jeszcze nad tym pomyślę. Zaraz tutaj sobie może teraz powstawiam. O. Brawo. Po prostu pogratulować. O, spadło mi na dół. Dobra, no tutaj jeszcze.
O, właśnie. I to... No, więc sobie zakończymy. Może jeszcze... Albo dobra, nie, nieważne, już sobie nic... No, więc ja dziękuję za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. O, może... O, tak. No, pa pa.